Tak.
Też się zgadzam.
Dobra, bo to się już nagrywa, co nie?
O.
Siema, siema pedałki. Dzisiaj jadymy na kurwy z takimi pedałami. To jest jebany cel, który...
No, a ty jesteś cwelem jebanym, co nie? Zaraz, ale nie no, jak będziemy tak przeklinać, to dostaniemy bana na YouTubie, co nie?
<laughs> Nie! Demotyzacja, demotyzacja jeden chuj.
No, żebym ty dolarek, kurwa, wleci. Dobra, wsiadaj, wsiadaj, robimy urbek z twojej dupy, wsiadaj.
Kurwa. <laughs> O, ty Pokój wytrzeźwień?
<laughs>
Ej, bo to jechać nie chcę.
Jak to kurwa jedzie, widzisz?
A nie, jednak chcę.
A ty jesteś taki tępy.
W którym jedziemy w stronę?
Nie wiem. Do budowa. Do Bobrowa lecimy, dawajcie.
Za późno, kurwa, no.
Ale z naszym pingiem to może być ciężko, co nie?
O.
Jak my się rozjebiemy przy pierwszym lepszym zakręcie!
Ale internet bomba.
Ej, ale my się rozjebiemy przy pierwszym...
O kurwa, koło wypadło chyba.
<laughs> Wierzę, gdzie...
Ja pierdolę.
Mi kierować, proszę.
Mam nadzieję, że słuchacie bota.
Tak, leci w tle. Przy nagrywaniu.
DJ jebany czajmuch. Bo się rozbijemy. O kurwa.
Co ty powiedziałeś, kolego?
Ale drift!
Ale co ty tam powiedziałeś, że kto? Nacy?
<laughs> DJ jebany czajmuch.
Jak kto?
Jebany czajmuch. Ale to jest nazwa! Ale to jest nazwa tego.
No, twojego starego na kołowrotku, dobra.
Typa. Nie, to jest...
O kurwa, wyjebało drzwi.
<laughs> No i wiem, wyjebało drzwi. Mamy koła. Wszystkie. Mam wszystkie koła. Mamy. No i możemy jechać. No kur... No i po masce. <laughs> Jak się na niego <laughs> Typ się drzwiami bawi.
Ej, koło nam wypadło. Chyba. A nie, dobra, jednak nie.
Jak my się nie rozbijemy przy pierwszym lepszym kamieniu, to nie wiem.
Ej, wiecie, jak ja drzwi wywalałem?
Zostaw to.
<laughs> Pierdalam to, chłopie. To niepotrzebne jest.
Ej, co na lewo jest? Ej, tam na lewo jest zamek. Jedź tam na lewo.
Gdzie?
No na lewo.
O, widzę, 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 jadę, wypierdolaj. Ernest, Ernest, nie.
<laughs>
<coughs>
Jak mi jest kurwa, ja wiem.
O kurwa mydło. Fajki są. Wypadły fajki!
No debil. Dobrze jedziemy?
Chyba. Chyba. A gdzie jedziemy?
Ej, tu nic nie ma.
Koła nie mamy.
Oj! Jest coś, jest coś.
Ej, bo koła nie mamy.
Ale...
Ty kurwo koło wyjęłaś. Popychaj. Dobra, ej, nara. Ej, idź po to koło. Tam jest koło?
No gdzieś wypadło.
Lecimy, o kurwa. Jedziemy, dawajcie.
Ja nie wiem gdzie, ale gdzieś wypadło.
Nara. Co jest kurwa?
Dobra, jedź bez niego.
Co się dzieje? Jedziemy tego.
<laughs>
Pierdol.
Dobra, jedź.
Jedziemy. Jedziemy na kurwy.
Dobra, zamknąłem.
No ale hejterze.
Ej, Jacob to zmontuje. Jacob, pamiętaj, żeby wyciszyć przekleństwa.
No to będzie pikania kurwa trochę.
Spróbuję. Ej, ty mnie zabiłeś!
Całe życie, widzowie, całe życie z buta.
Bo ty mnie zabiłeś!
Nie miało cię to zabić.
Mnie zabiłeś!
Random shot.
Ty mnie zabiłeś! O dobra. Ej, on jeszcze biegnie, nie?
No ale chuj wam na dupę, co nie?
Chuj ci do dupy.
Ja lubię biegać.
To jego wina. To jego wina. O kurwa, chłopaczek. Ma to jeba.
Ej, kto ma psychę się schować w tym, w trumnie?
Siur mnie swędzi.
A gdzie jest twoje ciało?
W aucie.
Nie ma auta.
Za kierownicą. Za kierownicą.
Nie ma.
O kurwa! Prawie zdechłem.
Bóg! Ją! Ej, to jest koło! Ej, koło! Ej, nie, zostaw, zostaw!
Wsadzaj je tam. Wsadzaj je tam. Tak jak chuja do dupy ci tata wsadzał.
Patrz to tu, no. No czekaj, bo ja felgę wyjąłem.
Dzisiaj nas. Cały czas.
Jadę na kurwy.
Ej, no nie, zaczekaj! Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj.
A czemu?
No kurwa, zdechłem.
O.
Ej, bo zdechłem.
Gdzie ty jest? Jak ty zdechłeś?
Ej, zeskoczyłem z dachu. No, on bez nas jedzie.
No bo kurwa strzela do mnie stary.
Ej, chodź tu.
Czekaj.
Ej, jest, dobra.
Ej, chociaż mnie weź, chociaż mnie weź. Rozjedź go?
Kurwa, uniknął.
A ty rozjechać nie potrafisz. Ej.
No, przypominam, że ty mnie rozjechać nie mogę.
O, nie strzelaj do mnie. My koledzy.
On jest jebany.
We friends.
<laughs> Aha! Skręciło mi?
We are friends. We are friends. Don't kill me. Nigga. We are best friends.
Jakie nigga, e?
<laughs> Oops. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, YouTube administration.
Ej, dobra, chodź, podejdź po mnie.
No, pewnie będzie walczył.
American boy, panowie.
<laughs>
American boy, American boy. <laughs> To ten was cały American boy. <laughs> To idzie, kurwa, z tą kataną. Ej, nie, nie, weź.
Ła, kurwa.
Dobra, uspokój się. O kurwa. Czekaj.
Dobra, uspokój się już.
Nie, to tam do tyłu, gdzie to? Jak drzwi nie ma. Trzymaj to tam na kolanach, Jacob, ty.
Czekaj. O kurwa, czekaj. O kurwa, co jest? O nie.
Patrzę w przejrzyste twoje oczy.
Umarłem. Umarłem.
No kurwa, napierdala mnie kataną, cwel.
<laughs> Ej, nie, ej, ej, kurwa.
Ale cwel można mówić.
Żyję.
Cel nie możem. Ej, dawaj, ej.
Ej, bo nie żyję.
Możesz odpalić streama na Kicku?
Streama na Kicku?
No.
Nie wiem, mówię. Ja nigdy streamów na Kicku nie robiłem.